Cześć, witajcie na moim kanale Ole Ole Ola Oliwka Gra. To jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. Niektórzy mogą mnie znać z kanału Ole Ole Ola, Cześć, to ja Oliwka. Na tym kanale no, nagrywam jakieś unboxingi, challenge, vlogi, a na tym kanale właśnie gram w gry. Jeżeli jednak są osoby, które mnie pierwszy raz widzą ten odcinek, to jestem Oliwia Lewandowska, mam 12 lat i na tym kanale będę grać w gry. A dzisiaj zagramy sobie w Robloxa, a dokładnie w Epic Minigames. Są tu różne minigierki, bardzo fajne. O, już taka jakaś minigra się skończyła i zaraz będzie wybieranie następnej minigry. Więc zaczynamy. Ja tu w ogóle mam taki napój fajny. Ja go dostałam, bo tutaj się, no, są różne punkty, nie, punktów nie ma, ale są wygrane i są różne levele i dostaje się na przykład za jakiś level jakieś akcesoria. Albo też można kupić. A teraz zaczynamy i tu mamy jakiś klifowy chaos, więc zaraz zobaczymy. Ja chyba tej gierki jeszcze nie miałam, więc zobaczymy. Bloki zaczną wystawać i cofać się, aha, unikaj odpadania. A to chyba rozumiem, o co chodzi. Będą tu po prostu się cofać. O, widzicie, tutaj zaczyna się ruszać, to trzeba uciekać, więc okej, dobra. Kogoś tutaj już zabiło. Szybko! Prawie bym już odpadła. No, ktoś tam też już odpadł. Okej, biały się rusza. Okej, dobra, nie, idziemy. Tutaj fioletowy teraz jest. Dobra, już myślałam, że... O, szybko! No co jest? Klawiatura mi nie zadziałała. Znaczy nie klawiatura, tylko przycisk. No trudno, no. Ale czasem przegrywam, no. Co zrobić? A to jest takie na szybkość. Dobra, więc poczekamy, zobaczymy, ile osób w ogóle wygra. Bo potem pokazują, kto wygrał. Tu w ogóle mamy sklepiki z narzędziami, zwierzętami, tytułami, ale można sobie też tutaj wybrać. Znaczy wybrać. Tutaj można coś sobie kliknąć, nie trzeba podchodzić do sklepików. Więc następna teraz gra. O, to jest taka drużynowa Zamroź aferę. Jakiś tutaj domek, nie wiem. W Robloxie czasami są bardzo dziwne tłumaczenia. Ale w ogóle skoczyłam na drzewo. I mam żabkę, kupiłam sobie niedawno. Dobra, więc lecimy z grą. Otrzymasz promień zamrożenia za 7 sekund, zamroź drużynę przeciwną i rozmroź swoich kolegów z drużyny. Ok, kiedyś to miałam, ale ja nie jestem dobra w takie strzelanki czy tam zamrożenia, więc wybaczcie jak coś, bo może być ciężko. Dobra, lecimy. Nie wiem, czy to w ogóle trafia.
Wiecie co, może zrobimy tak, bo ja naprawdę nie umiem w to grać. Ja się schowam, tak, ja się schowam i po prostu nie będą mnie strzelać, może jakieś punkty dostaniemy, że jakiś gracz przeżył, chociaż no, może naliczą, jak ja przeżyję na przykład, to będzie, że o jeden gracz więcej w tej drużynie przetrwał, więc może nam uda się wygrać, albo prawie wygrać. Więc ja tu będę się ukrywać. Może nie trafią, albo z daleka będę strzelać. O tu. Jest ktoś? Nie, nie ma już. Czekamy. Fajne są w ogóle pioseneczki też w tych minigrach. Takie często do klimatu, więc fajnie. Dobra, ktoś w ogóle chyba był AFK, ale już jest z powrotem. Ale fajne manutki w ogóle. To są chyba efekty tej osoby. Dobra, ale my się skupiamy na efektach. My mieliśmy grać, ale ja się ukrywam, bo ja naprawdę nie przeżyję sekundy. Więc tutaj może poczekamy, wiecie co? No, poczekamy sobie. Może wygramy, czekajcie. Aha, jeszcze mnie zamrozili. No mówiłam, to... A, niebieska drużyna gra. No trudno, no to była trochę nieudana gra, bo akurat ja i strzelanki, no nie lubię ich, więc ja tak zawsze przechodzę. Dobra, więc teraz będzie następna minigra. Abym się bardziej w nią zaangażowała, nie to co przed chwilą. John Gernauta. Ojejku. Ja nie wiem, czy takie w ogóle słowo istnieje. No ale zobaczymy, co to za gra. John Gernauta zostanie wybrany za 5... Aha, dobra, zobaczymy. Nawet nie wiem. Jak ja nim będę, to nie wiem. Nawet co będę robić. Aha. Aha, że muszę pokonać tą osobę? Czy co? Chyba tak. Dobra, no znów strzelanki, powiem wam, słabo. Tu mamy kolce tutaj. Szybko, zaraz wypadnę. O, ładnie, dobra. Aha. A został pokonany, dobra, spoko. Aha, to ja... Czekaj. Nie wiem, czy wygrałam. Może wygrałam, nie wiem, nie wiem. Nie wiem sama. Więc teraz następna minigra. Tak, wiem, czasami te minigierki są takie dziwne, że ja ich nawet nie ogarniam. O, to umiem, to umiem. To jest fajne. Ale nigdy chyba tego nie przeszłam, ale wiem, o co w tym chodzi. Tu będzie taki statek, taki jakby statek i trzeba będzie sterować tak, żeby nie trafić w takie coś tam. O, <laughs> żeby po prostu... No, zobaczycie. Więc zaczynamy. 3, 2, 1. Okej. Lecimy. Teraz trzeba o. Nie, dobra.
Jejku, prawie było. O nie. Ojeju. Ej, to jest trudne czasami. Znaczy niektóre są trudne. Dobra, pójdziemy tu. Trafię? Trafiłam. O nie. O, dobra. Ups. Aha. Tak. Tak. Ja i gra. Ale czasami nie umiem trochę grać niektóre gierki, ale za to chociaż wiedziałam, o co w niej chodzi. Dobra, ale to jeszcze mam 20 sekund. W ogóle tutaj ta poczekania na te minigierki jest fajna bardzo, bo tutaj dużo takich atrakcji. Na przykład, o, możemy się wyszczelić z takiego czegoś. O, tutaj jest takie czarne coś. Możemy się wyszczelić, pokażę wam. To jest na przykład, to jest bardzo fajne. Daj. Dobra, jestem. I... O. No, fajne takie rzeczy. O, na przykład też możemy iść na tą zjeżdżalnię, tylko nie wiem, czy zdążę. Okej, jakaś mapa wybrana. To jest taki parkour. O. I tu możemy sobie takiej zjeżdżalni fajnej do wody. Więc uwaga, 5, 4, zdążę, zdążę, jej! Więc tutaj się nie można nudzić. Okej, dobra. Patynka 104, a to jest jakiś gracz, zacznie sterować obrotnicą za ileś sekund, unikaj poparzeń. Okej. Okay. Tutaj są losowani gracze i trzeba unikać tych takich zielonych cośków, jak ja to mogła nazwać. Dobra. Ona w ogóle tylko nie rusza. Chyba nie obczaiła, jak to się steruje, ale chyba już jednak wie. Trzeba być gotowy na wszystko. Jejku, szybko, szybko, szybko. Dobra, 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 chyba będzie git. Hardkorowo tego nie steruję. Ojej, już raz dostałam. Jeszcze raz mogę chyba dostać. A to jeszcze pół minuty. Dobra. Dobra, ojejku. Ale ona teraz zaczęła na kierunki tak szybko zmieniać. Dobra, 15 sekund. Bo ja chcę wygrać w tym odcinku chociaż raz. Jejku, co ona tak hardkorowo to robi? Chyba oszalała. No to się też tak robię. Czasami też jestem losowana do tego. I też tak hardkorowo, nawet bardziej. Dobra, wygrałam chociaż raz. OliwkaAnia wygrała. Dobra, mam dziwną wizję. Muszę sobie tutaj ustawić. Dobra. Więc teraz następna gra, chociaż raz wygrałam, o, sobie oddalę trochę, o. Więc następna gra. 3, 2, 1 i będzie to 4 rogi. Przeczytałabym nogi. Dobra, tutaj trzeba będzie po prostu wybierać kolory i będzie się zapadać. Jedna z tych takich czterech <laughs> rogów. Zobaczycie zaraz.
Okej, więc tutaj musimy wybrać, ja idę do żółtego na przykład. Nie wiem, co do żółtego. I jedno z tych czterech kolorów się zapadnie. O nie, żółty się zapełnia. No nie wierzę. Ja to mam farta, nie? Co ja wybiorę jedno i już się zapada. No dobra, trudno, poczekamy sobie na kolejną gierkę. Tutaj popatrzymy, co tutaj jeszcze są za rzeczy. O, to jest taki fajny pociąg. Fajny, fajny. To sobie można nim pojeździć. O, tu jest taki budynek. Są takie rankingi poziomów, znaczy poziomów. Osoby, które mają największy poziom. Ja mam poziom 117, nie, mam poziom 11, a wygranych mam 117, już bym się pomyliła, nie? Dobra. Więc, a właśnie, ja mam poziom 11, tymczasem ludzie, którzy mają 600 któryś, nie? Więc no, słabo trochę, ale okej. Dobrze, więc my czekamy, okej, jest tylko jeden zwycięzca. Więc tutaj naprawdę liczy się szczęście, a nie umiejętności akurat w tej grze. Akurat w tej minigrze. I teraz losujemy kolejną mapę i będzie to... Wybrano minigrę. Uderzenie w blok świątynia. Okej. No dobra, no to sobie zagramy. Też nie wiem, o co w tym chodzi. Albo to grałam, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Bo niektóre gierki grałam, a zapominam, że grałam. Bloki zaczną pojawiać się... Aha, no to jest, chyba w to grałam kiedyś. Dobra, trzeba uderzyć po prostu w takie bloki. A, to grałam w to. Tylko była inna tematyka, jakiś tam las chyba, czy coś takiego. Że obok było takie jeziorko. Bo są często takie same zasady, a inna taka tematyka, to jest jakiś zamek. Dobra, szybko klikamy. Żółty, a to pewnie żółty to daje więcej punktów. Szybko, dobra, ja będę w jakiejś jednej strefie może. A tu są. Nie wierzę! Szybko. To tutaj może będę. O, to daje trochę więcej, widzę. Punktów. Tutaj są. Nie zdążę. No nie zdążyłam. Dobra. Zobaczymy, która drużyna będzie lepsza. Ja się boję o naszą. Ale może wygramy, nie wiem. Dobra. Aha. Ojeju, aż tak źle? Nie no, nie było źle, ale przegraliśmy. No dobra, to kolejna gra. Nie wiem, ile jeszcze gierek mini zagramy. Może tak jeszcze z 3 gierki? No zobaczymy.
Kolejna mapa to skoki na lane podziemne. Dobra, nie wiem, zobaczymy. Może to miałam, nie wiem, bo naprawdę tych gierek mi jest dużo, a ja dużo już grałam. Więc niektóre zapominam albo mi się przypominają w trakcie gry. A, to chyba kiedyś grałam, ale nie przeszłam. Droga tworzy się... Aha, trzeba omijać samochody. No dobra. Więc musimy patrzeć na wszystkie strony. Teraz. Nie! Bariera za późno się... Nie, bariera nie za... Tak, bariera za późno się otworzyła, czy za wcześnie? Nie, za późno. Nie, bo ja się pogubiłam. Dobra, za późno, a już się przygotowałam. Trzeba było odczekać trochę jednak. Dobra, więc nie wiem, co będziemy robić przez te pół minuty, ponad pół minuty. O, to w ogóle krzaki są przezroczyste. Znaczy nie przezroczyste, jakie przezroczyste? Takie, że można w nie wnikać. No nie wiem, mi się dzisiaj język plącze. Pojedziemy sobie na tej ciuchci. O, taki fajny przystanek tutaj się zrobił. W ogóle to ja w tym odcinku wygrałam ile razy? 2? Nie wiem. Zazwyczaj mi lepiej idzie. Dobra, prognozy lawy, okej. No to zobaczymy. Bo nie wiem, może w to grałam. No nie wiem, zobaczymy. Więc zacznie padać lawa za tyle tam sekund, unikaj spalenia. Aha, no to może w to grałam, nie wiem, zobaczymy. Muszę wygrać. Aha, dobra, to będzie proste. Albo nie. Tutaj są takie czarne kółka i nie można na nich stać, bo wtedy takie kule lawy spadają za parę sekund. Więc musimy unikać! Dobra, jest git. Szybko, szybko, szybko. Dobra, jest, jest. Nie! Nie! Co jest? Co? Ale że cała plansza? Starczyło tylko, nie wiem, no sekundę wytrwać. No dobra, trudno. Okej, gramy dzisiaj już ostatnią minigierkę, tak myślę. I zobaczymy. Obym wygrała, bo naprawdę jak gram tak normalnie, to mi lepiej idzie. Okej, reakcje toksyczne. O, to jest proste, to możemy wygrać, bo ja wiem, o co w tym chodzi. Będzie się pojawiać kolor danej podkładki, tak jakby, koloru takiej, no widzicie. I trzeba będzie szybko na nią stanąć, bo za parę sekund ona jedyna nie zatonie. Chyba to o to chodzi, nie wiem. <laughs> Zobaczymy, czy dobrze myślę, czy dobrze pamiętam. To są takie cztery podkładki. Podkładki? No takie tratwy może. O, czerwony szybko. Udało się.
Zielony, szybko, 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 szybko. Nie, co ja robię? Ej, czemu mi nie działa? Nie zadziałało mi. Ja nie rozumiem dzisiejszego dnia. Dlaczego ja mam takiego pecha? Czemu ja nie wygrywam? Nie wiem, klawisze znów coś mi nie zadziałały. No cóż, tak jak mówiłam, kończymy dzisiejszy odcinek na tej grze. Mam nadzieję, że następnym razem pójdzie nam lepiej, bo myślę, że jeszcze może kiedyś nagram tą grę w Roblox na tym kanale. Więc jeżeli ten film Wam się spodobał, możecie zostawić łapki w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał tam na dole dzwoneczkiem i wpadajcie na mój pierwszy kanał, pierwszy. Ola, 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 cześć, to ja Oliwka, do zobaczenia, pa!